Cześć wszystkim, przede wszystkim witam moich przyjaciół z M A C V. W tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć co nieco o moim drugim ptaszniku, a w zasadzie tym pierwszym, który się u mnie w ogóle pojawił. Będzie to Tliltocatl albopilosus, odmiana Nicaragua. O tej odmianie opowiem nieco więcej już na samym odcinku. Potocznie jest nazywany ptasznikiem kędzierzawym. Jest to y, ptasznik polecany na y, tego pierwszego, między innymi przez wzgląd na to, że jest on uznany za najłagodniejszego przedstawiciela ptaszników na świecie. Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Krótki plan tego, jak będzie wyglądał ten film, ponieważ będę go kręcił w dwóch rzutach. W tym momencie tutaj znajduje się nasz kędzior. Ja go będę teraz przekładał do pojemnika tymczasowego, który znajduje się tutaj. Pojemnik docelowy, do którego chcę tego kędziora wsadzić i w którym on będzie sobie żył, przyjdzie do mnie jutro. My sobie ten pojemnik urządzimy poza kadrem. Nakarmimy sobie tego kędziorka, mam nadzieję, na wizji i coś sobie o nim zaraz opowiemy. Na ten moment przekładamy kędziora do pojemnika tymczasowego. Ok, mam nadzieję, że mi się to uda zrobić na wizji. No to jedziemy. Hopsa. Może zrobimy to tak. Wyjmiemy sobie jego kryjówkę. O, proszę. Będzie to łatwiejsze niż myślałem. Siedzi on na kryjówce. Ok. No, przechodź. Przechodź sobie, kędziorku. Nie wychodź nam stąd. Ok. Prawie to mamy. No trochę się stresuje nam. Ok, czekajcie. Mamy kędziorka w pojemniku tymczasowym. Zbliżymy się do niego i przechodzimy do dalszej części filmu. Jak wspominałem wcześniej, urządzamy sobie pojemnik poza wizją. I mamy to. Oto nasz nowy pojemnik dla naszego kędziora.
Zaaranżowany zresztą przez mojego syna. Myślę, że będzie mu tu dobrze. A więc bierzemy się za pająka. Słuchajcie, na początek taka mała refleksja. Otóż e, zaraz sobie przełożymy moją samiczkę, która siedzi tutaj do tego e, pojemnika nowego. I teraz chciałem o jednej rzeczy powiedzieć, ponieważ zwykło się mówić, że jeśli coś jest dla początkujących, to jest z reguły gorsze albo nudniejsze niż to, co jest dla osób zaawansowanych. Otóż, słuchajcie, kędziorki, ta młoda samiczka, <laughs> mogę powiedzieć w szczególności, bo uwielbiam ją obserwować, ona jest aktywna dwadzieścia cztery godziny na dobę, nie odmawia jedzenia, fantastycznie się patrzy, jak ona poluje. No i przede wszystkim kędziorki mają to do siebie, że są tak zwanymi koparkami, czyli jeśli niezależnie od tego, jak urządzisz takiemu kędziorkowi terrarium, on sobie sam zrobi wykończeniówkę. Nie myśl sobie, że jeśli zrobisz mu terrarium <clears throat> według tego, jak ty sobie wymyśliłeś, to tak to terrarium pozostanie. Nie. On będzie przekopywał, on będzie zmieniał y, miejsce położenia różnych y, części wystroju. On generalnie zrobi dokładnie tak, jak chce. E, obserwacja y, tego będzie na pewno należała do przyjemnych i na pewno przy tym pająku się nie znudzimy. Bardzo polecam kędziorki. Zaraz sobie go przełożymy i trochę o nim więcej wtedy opowiemy. O, pamiętacie, jak ten pojemnik wyglądał na początku? No. Te jaja z tym mchem to zrobiła ona. Zawsze kiedy patrzyłem do tego pojemnika, widziałem, że ona coś akurat w danym momencie robi. No chodź, nie wyczesuj się, nie wyczesuj się. No, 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 no. Okej. Nie, nie, nie wyłaź. Okej. Mamy ją w nowym domku. Teraz się do niej zbliżymy. Zajrzymy sobie do środka i troszeczkę sobie o ptaszniku kędzierzawym opowiemy. Tylko tak na krótko, na potwierdzenie moich słów, ponieważ kręcę ten odcinek wtedy, kiedy akurat mam wolne. E, przekładałem pająka dwadzieścia cztery godziny temu do tego nowego pojemnika i mówiłem wtedy o tym, że kędziorki to prawdziwe koparki. To wszystko nasza samiczka zdążyła zrobić w dwadzieścia cztery godziny. Wyciągała sobie torf z kryjówki, robiła sobie tam więcej miejsca i ten torf dawała tutaj na mech.
Także tak to właśnie wygląda. Dobra, weźmy się za kędziora. Tliltocatl albopilosus, ptasznik kędzierzawy lub też popularny kędziorek, na dziko występuje w państwach Ameryki Środkowej, Kostaryka, Gwatemala, Nikaragua, Honduras, Panama. Rozróżniamy dwa typy tego kędziorka. Jest to Tliltocatl albopilosus Honduras i Tliltocatl albopilosus Nicaragua. Nasza samiczka jest odmiany Tliltocatl albopilosus nicaragua, a charakteryzuje się ona nieprawdopodobnie długim owłosieniem. Jest to najbardziej owłosiony ptasznik, jakiego w ogóle znam. No musicie przyznać, że naprawdę ta włochatość robi wrażenie. I nawet moi znajomi, którzy mają naprawdę arachnofobię, kiedy widzą dorosłe osobniki tego gatunku, stwierdzają, jaki piękny, wielki, pluszowy pająk. Rzeczywiście naprawdę, jak ten pająk jest duży, to jest nieprawdopodobnie pluszowy i nie mogę się doczekać, kiedy nasza samiczka już będzie dorosła. Jeśli chodzi o warunki hodowania, siedemdziesiąt procent wilgotności, temperatura za dnia około dwudziestu sześciu do nawet trzydziestu stopni, ze spadkiem nocnym do stopni dwudziestu jeden. To oczywiście wszystko mniej więcej, ponieważ wiecie, moje ptaszniki to są ptaszniki, które są łatwe w hodowli, więc im de facto wystarczają temperatury pokojowe, czyli około dwudziestu jeden stopni i one naprawdę dobrze w takich warunkach również się chowają. I to na tyle, jeśli chodzi o zwierzęta w tym odcinku. Jeszcze takie cztery rzeczy. Pierwsza jest taka informacyjna, krótka. Ptaszniki nie przenoszą koronawirusa. Druga rzecz. W następnym odcinku postaram się, ponieważ nie jest to najłatwiejsze, ja też jestem jakby raczkujący w tym temacie, postaram się na wizji nakarmić naszych podopiecznych, czyli zrobić im po prostu feeding i, i nagrać to i Wam to pokazać. Kolejna trzecia rzecz. Na jednym z filmów, konkretniej z Gramostolą, widzieliście, jak biorę ją na rękę. I jeśli chodzi o to branie na rękę, to jest tak zwany handling. Ludzie raczej są przeciwni handlingowi, przeciwni temu, żeby brać ptasznika na ręce. Ja się pod tym też podpisuję, aczkolwiek czytałem e, opinię jednego hodowcy, który powiedział, że handling jest w sumie przydatny wtedy, kiedy e, chce się kogoś wyleczyć z arachnofobii. <clears throat> E, ja zrobiłem to na potrzeby odcinka, zrobiłem to na własną odpowiedzialność. E, po pierwsze też e, dobrze znam swoje pająki, e, po drugie wiem, że mogę sobie z nimi na to pozwolić. Nie mogę być absolutnie w stu procentach pewny, czy ten ptasznik mnie nie ukąsi, ale, ale raczej nie powinien tego zrobić. Jeśli chodzi o gatunki, które ja hoduję, to raczej będą wyczesywać włoski parzące, aniżeli będą próbowały mnie ukąsić. Ostatnia rzecz, ja już się z Wami żegnam, a y, zobaczycie za moment y, krótkie making of naszego dzisiejszego filmu. Pozdrawiam.
Ptasznik kędzierzawy, no nie łaź. No tak, i się jeszcze przewróć z tym.